Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu partnerskim dla osób spod znaku Strzelca na miesiąc luty. Jest to czytanie przeznaczone dla osób, które są w związkach, bądź może za kimś tęsknią albo mają kogoś na oku, ponieważ tutaj osoba musi być określona. Po lewej stronie w moim domyśle będziecie Wy, po prawej stronie partner. Jest to jednak czytanie ogólne, zatem energie nam się mogą zamienić. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to czytanie nie będzie rezonować, zatem wtedy zachęcam Was, żeby spojrzeć sobie na czytanie dla znaku księżycowego i Wenus, albo zobaczcie sobie na czytanie dla swojego partnera. Tutaj będą wyświetlać się czytania na luty dla Was, a teraz już przechodzimy do rzeczy. Strzelec. Jaka energia wokół Strzelca? Relacje na miesiąc luty. Trochę sobie wypolerujemy. A nie, chyba takie światełko po prostu. Okej, strzelec. Dobrze. <clears throat> Strzelec w relacjach. Co my tu mamy? Szóstka denarów, paź denarów, ósemka mieczy. Nauka kompromisu. Trochę więcej elastyczności. To jest to, co będzie potrzebne w związku dla Was. Dobra, mam talię, będziemy też dopytywać o wszystko. Zaczynamy. E, obecny stan, jaki my tutaj mamy u Was? Księżyc, to mogą być ryby zodiakalne albo rak i związek z tymi osobami. Dwójka kielichów. Mam wrażenie, że niektóre rzeczy tu są przemilczane i to nie szkodzi, bo macie porozumienie dusz. Takie mam uczucie z tego. Ale jest dziesiątka mieczy, czyli jest zawód. Dobra, zawód wynika najprawdopodobniej z tego, że właśnie coś zostało przemilczane. Coś zostało niedopowiedziane, ktoś coś przypuszczał, ktoś coś zatajał i z tego tytułu strzelec albo partner strzelca czuje, że e, jak mogliśmy siebie tak oszukać, jak mogliśmy tak postąpić, e, przecież jesteśmy team, jesteśmy drużyna. Tu jest brak zrozumienia, dlaczego ktoś coś przemilczał, dlaczego nie o wszystkim mówił, albo dlaczego stał się bardziej tajemniczy. No dobra, zatem co w głowie ma strzelec o tym, o tej osobie, o tym partnerze? Dziewiątka denarów, moi drodzy. E, możecie tę osobę postrzegać jako osobę majętną, jako osobę zaradną, jako osobę też bardzo niezależną, e, której nie można odmówić zaradności finansowej. Dziewiątka denarów może także wskazywać na to, że niektórzy zostają w relacji, która de facto mogła się wypalić troszkę ze względu na dobra materialne.
Będziemy o to dopytywać. Dziewiątka denarów także może mówić o tym, że wy tak naprawdę myślicie o swoim szczęściu, o swoim spokoju i zadowoleniu tutaj. Co w serduszku ma strzelec wobec tej danej osoby? Trójka mieczy, złamane serce. Wy jesteście zawiedzeni jakąś sytuacją, która miała miejsce. Coś, ja nie wiem, coś przemilczanego. Może czujecie, że ta osoba trochę się od was oddaliła, że nie mówi wam o wszystkim. Trójka mieczy mówi o tym, że macie złamane serduszko, jesteście niezadowoleni z tego, jak to teraz wygląda. Jest tu zawód. Jakie wy macie zamiary wobec tej osoby w takim razie? Czwórka denarów. Ja myślę, że wy teraz głównie chcecie już zadbać o siebie, bo tutaj faktycznie pokazuje się między wami, nie wiem, wspólny dobytek, dom, pieniądze jakieś i to może gdzieś tam was trzymać. Natomiast czwórka denarów mówi, ja się teraz zamknę troszkę na ciebie, ja się teraz bardziej skupię na sobie, ja nie pozwolę sobie na takie traktowanie i ja zadbam o moje bezpieczeństwo, ale czwórka denarów także może mówić o tym, że my nie chcemy odpuścić, my chcemy się trzymać upartego schematu, utartego, na upartego. No dobra, co ma w głowie ten partner o was? Słońce, ale to jest pozytywnie. Partner jest w zadowoleniu, partner jest szczęśliwy, chyba że macie lwa partnera, to myśli o sobie. Ale słońce mówi o tym, że tu są same ciepłe myśli. Same myśli o tym, że się pogodzimy, że sobie wybaczymy, jeżeli jest kłótnia i będzie dobrze, jest chęć pojednania. Co czuje ten partner wasz? Królowa buław. Nie wiem, czy macie partnera spod znaku buław, lew, yy, baran, bo wtedy trochę ten partner może stawiać siebie na pierwszym miejscu i mieć takie bardzo optymistyczne podejście do rzeczy. Natomiast królowa buław, buław najprawdopodobniej mówi o tym, że tu jest pociąg seksualny, że ta osoba może w pewnym sensie podziwiać was jako jednostkę odważną, a może czuć do was taką pasję, pożądanie, ogień. Zamiary tej osoby wobec was? Czwórka mieczy, dwie czwórki. Dajecie sobie na wstrzymanie, dajecie sobie dystans. Ta osoba powiedziała, dam sobie czas. A wy się trochę tak, wy jesteście w dużym zawodzie, wy jesteście w jakimś smutku i wy się odgradzacie, wy chcecie zadbać o siebie, wy nie chcecie, żeby ktoś wam tutaj wasz spokój niszczył. Gdzie tu jest problem? Ósemka buław, no właśnie, w tej komunikacji nie wszystko zostało powiedziane, coś zostało przemilczane, jeżeli nie, no to uważajcie na to. Coś być może zostało zatajone, być może nie, ale no niestety właśnie wokół tego klaruje nam się tutaj problem. Jak tutaj mogą się sprawy potoczyć? Szóstka mieczy, na pewno dystans emocjonalny sporo, spory i to z dwóch stron, bo obie strony mają taki zamiar. Chociaż wy to robicie z rozczarowania i smutku i dlatego, że chcecie siebie chronić, a ta osoba ta robi, to robi, bo hulaj duszo piekła nie ma, trochę ma w głowie, jakby ona jest pozytywnie nastawiona, ale czemu nie dać sobie pauzy? Ja nie wiem, czy to był jakiś romans, czy nie, ze strony partnera. Czwórka kielichów, zniechęcenie, odrzucenie, poczucie braku zaangażowania z jednej albo z drugiej strony.
I rycerz buław, wasza karta. Ja, mam, ja myślę, że tu po jakimś czasie może być takie bardzo gorące spotkanie, jeśli wiecie, co mam na myśli. I z tego tytułu pojednanie, ale dopytamy sobie. Bo mam wrażenie, że jesteście mocno zranieni i ta osoba nie zdaje sobie w ogóle z tego sprawy, że coś mogło was tak zaboleć. Bo ta osoba w ogóle tego nie odczuwa w ten sposób, nie widzi problemu. Księżyc. Dwójka buław. Tak, tu była albo jest decyzja o tym, że coś przemilczę, o tym, że coś powiem, albo domyśl się, albo no nie, nie zostało coś powiedziane wprost. A coś zostało zatajone, coś ukryte. Dwójka kielichów, dziewiątka denarów. To z waszej strony duże zaufanie wychodziło do tej osoby. Poczucie, że jesteśmy przecież partnerstwem, a ktoś tutaj coś... Dziesiątka mieczy, król denarów. No właśnie. Jakieś oszustwa w sprawach majątkowo-domowo-rodzinnych, pieniężnych mogły być? Ale niekoniecznie. Jeżeli jesteście z trygonem ziemi, no to tu jest zawód. Ale ja mam wrażenie, że mogły was podzielić z pracy, sprawy pracy, domu, ale też uporu. Uporu maniaka z jednej albo z drugiej strony. Dziewiątka denarów w waszej głowie. Piątka mieczy. Wy teraz chcecie, albo odczujecie się bardzo oszukani w sprawach finansowych. Może tutaj mamy hulaj duszo piekła nie ma, tak jak powiedziałam, i ta osoba jakoś tak roztrwoniła pieniądze. Bo właśnie jeżeli jesteście związkiem stałym, to wokół tych spraw domowych czy rodzinnych bardzo duże rozczarowanie jest, wy jesteście bardzo zawiedzeni partnerem. Piątka mieczy mówi, że czujecie się oszukani. Czujecie się oszukani, czujecie, że partner w ogóle z wami nie współgra, tylko działa na, swój, na swoją korzyść. No i trochę tak może być. Trójka mieczy w waszym sercu, siódemka denarów, duży smutek. Duży smutek, niezadowolenie, duże, duże takie poczucie źle zainwestowanych pieniędzy, czasu. No i tak rozumiecie, no po prostu to nie jest łatwa energia, to jest poczucie no, żalu, że, że wyszło jak wyszło, czekałem na coś innego, prawda? I czwórka denarów, chcecie zadbać o siebie? Tak, stawiacie teraz siebie na pierwszym miejscu, a szczególnie swoje pieniądze. Jeżeli coś wokół pieniędzy domu było, to wy się odgradzacie, wy już wiecie, że nie tędy droga, że nie można tutaj dzielić na pół chyba. I stawiacie siebie i swoje dobro na pierwszym miejscu, a raczej swoje bezpieczeństwo, bo nie chcecie pozwolić sobie na to, żeby ktoś was krzywdził. Słońce w głowie tej osoby to jest giermek mieczy, bardzo takie radosne, ale trochę dziecinne nastawienie. Ta osoba jest przekonana, że my się dogadamy, że my sobie wszystko wyjaśnimy, będzie pojednanie. Ja w ogóle myślę, że ta osoba nie widzi, że jest jakiś problem, że wy jesteście zranieni. Królowa była w sercu tej osoby, siódemka kielichów. Ta osoba ma duże oczekiwania wobec was albo myśli, że wy macie duże oczekiwania wobec niej. E, emocjonalne, uczuciowe. Natomiast, kochani, yy, zobaczmy na te zamiary. Czwórka mieczy, bo to zdaję sobie pauzę, odsuwam się siła, skupiam się na sobie i na upartego nie odezwam się. Jeżeli macie tu lwa albo barana, no to nie odpuści. Nie odezwam się, wytrwam w tym, dam sobie pauzę, ale ta osoba nie widzi problemu. Jest tak sobą zajęta, że Tak pozytywnie podchodzi, nadzbyt pozytywnie, bo nie widzi waszego cierpienia. Takie mam uczucie z tego. Ósemka buław jako problem, no to jest ewidentnie komunikacja, być może komunikacja nieostrożna, albo właśnie wstrzymywanie się, jakieś informacje nie doszły na czas. No i przechodzimy do pozycji obronnej. Szóstka mieczy mówi, że faktycznie będzie oddalenie. Księżyc, z racji tego, co się wydarzyło, co zostało zatajone. Może po prostu ta osoba nie jest emocjonalnie wygadana, otwarta. To też może być problem dla was i was to boli. No to faktycznie tutaj emocjonalnie trochę się odsuwacie. To była piątka kielichów, przepraszam, ja mówiłam czwórka kielichów. Piątka kielichów to jest poczucie no żalu, smutku, skupienie się na negatywach, poczucie przegranych szans, rozpacz. I słońce. I słońce. Tu będzie no, bardzo zły nastrój wokół tego, smutek, cierpienie i takie mocne skupienie się na negatywach. Tutaj też trzeba umieć, jeżeli wam zależy, to trzeba troszkę nad tym nastrojem popracować, moi drodzy. I rycerz buław to by była wasza karta, dziesiątka denarów, ale ja uważam, że wy macie szansę wprowadzić zmiany, które będą zadowalające dla obu stron, a szczególnie jeśli chodzi o materię, czy rodzinę, czy dom. Zatem ja pozwolę sobie wyciągnąć dla was kartę radę. I zobaczmy, jaka jest rada dla strzelca. Sprawiedliwość. Strzelcu drogi, ty masz wyjaśnić, masz świadomie ocenić plusy i minusy, masz szukać sprawiedliwości, masz brać co twoje, to jest konsekwencja. Ty masz ponieść konsekwencje, ale też partner ma ponieść konsekwencje, szczególnie jeżeli tu jakieś pieniądze, coś wokół tego. Strzelcu drogi, kieruj się trochę bardziej logiką i rozumem. Sprawiedliwość mówi, staraj się wybaczać, szukaj najlepszych rozwiązań, bądź rzeczowy w tym wszystkim. Ale pamiętaj o tej harmonii, to jest potrzebne. Rada dla tego waszego partnera. Siódemka kielichów, siódemka kielichów. Sprecyzuj swoje pragnienia, bo trochę masz głowę w obłokach, jeśli mam być szczera. A trochę jesteś jak na scenie, trochę grasz w filmie, nie wszystko jest tak pozytywne i tak... Yy, widzisz sprawę trochę nieprzyziemnie, o może tak. Widzisz sprawę nieprzyziemnie, tutaj trzeba trochę zejść na ziemię, ale inaczej też. Miej trochę wyobraźni, bo twoje działania przynoszą konsekwencje. I chyba nie masz wokół siebie tylu ludzi, czy tyle szans od tej osoby, ile myślisz, że masz. Także bardzo proszę na to zwrócić uwagę, ale ten głupiec w tle mówi, że wy jesteście w stanie się porozumieć. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.